Witajcie smakosze! Dziś kolejny przepis na letnie danie. Będzie to kurczak z patelni, a raczej nogi z kurczaka z cukinią, pomidorami i papryką. Danie łatwe i szybkie w wykonaniu, właśnie takie na lato, kiedy mamy ochotę na wypoczynek, a mniejszą ochotę na gotowanie. Nogi z kurczaka będę przyprawiać solą, pieprzem i przyprawą do kurczaka. Cebulę z czosnkiem oraz cukinią i papryką będę podsmażać na maśle i oleju. Na koniec do potrawy dodam posiekane świeże zioła. Mam tu tymianek, majeranek, oregano, rozmaryn, natkę pietruszki i bazylię oraz pokrojone pomidory. Sos, który powstanie, zabielę śmietaną. Wszystkie składniki oraz ich proporcje podaję jak zawsze w opisie pod filmikiem. Zaczynam od przyprawienia kurczaka. Posypuję go solą, pieprzem oraz przyprawą do kurczaka. Oczywiście po obu stronach. Kurczaka także lekko skrapiam oliwą. I to samo po drugiej stronie. I tak przygotowanego kurczaka odstawię i w międzyczasie przygotuję warzywa. Cebulę pokroję w kostkę, a czosnek zmiażdżę i posiekam. Następnie pokroję w paseczki paprykę, którą już pozbawiłam gniazd nasiennych, oraz cukinię. Cukinię pokroję w grubą kostkę.
I tak samo w grubą kostkę pokroję pomidora. Pokroję go na talerzu, żeby nie tracić soku. Oczywiście pomidora przed krojeniem sparzyłam i obrałam ze skórki. Wszystkie warzywa są przygotowane. Teraz możemy zabrać się za smażenie. Na patelnię o grubym dnie wlałam oliwę i wrzuciłam kawałki cebuli. Widzę, że już cebula zaczyna się smażyć, więc temperatura oliwy jest odpowiednia do smażenia kurczaka. Kurczaka wkładam skórą na spód. I zaraz nakrywam pokrywą. Teraz włączone jest maksymalne grzanie. Po 2 minutach zmniejszę do minimum. Minęły 2 minuty, zmniejszam grzanie do minimum. A na drugiej patelni będę smażyć warzywa. Wrzucam masło i tyle, ile masła, oliwy, mniej więcej po 2 łyżki. Najpierw podsmażę cebulę. Do zeszklonej cebuli dodaję czosnek oraz paprykę i cukinię. Po wymieszaniu zmniejszam grzanie, nakrywam pokrywką i będę dusiła przez kilka minut. Słychać, że smażenie wyraźnie spowolniło, więc teraz mogę przewrócić kurczaka na drugą stronę.
I nadal na minimalnym grzaniu będzie się dusił. Warzywa duszą się 5 minut. Wygląda na to, że straciły już swoją surowość. Teraz doprawię je ostrą papryką, tak mniej więcej ćwierć łyżeczki, oraz pieprzem i solą. Wyłączam grzanie, warzywa wymieszam. Zaraz dodam je do duszącego się kurczaka. I teraz kurczak z warzywami będzie się dusił około 15 minut. Na 5 minut przed końcem duszenia dodam pomidory. W czasie, gdy kurczak i warzywa się duszą, posiekam świeże zioła. Ze wszystkich poobrywam najpierw listki. Ja sama hoduję zioła, ale jeśli nie macie świeżych ziół, to mogą być to oczywiście zioła suszone. Mogą być to zioła prowensalskie lub po prostu suszona bazylia, suszony tymianek, majeranek, rozmaryn. Takie zioła, które najbardziej lubicie. I na koniec liście bazylii. Zwijam je i posiekam razem z pozostałymi ziołami. Niesamowity zapach mają takie świeże zioła. Kurczak z warzywami dusi się już 10 minut. Sprawdzam, czy jest miękki. No, już całkiem mięciutki. I dodaję teraz pomidory. Pomidory dodaję na końcu, żeby się nie rozpadły podczas duszenia. Dodaję też teraz zioła. Trochę ziół zostawiam do posypania potrawy. I jeszcze 5 minut będzie się wszystko dusiło.
I teraz wyjmuję mięso z kurczaka z sosu. Mięso nakrywam folią, aby nie ostygło. A do sosu dodam teraz śmietanę. Sos posmakuję. Bardzo dobry, ale moim zdaniem trochę mało słony. Teraz super, można podawać. Taki kurczak najlepiej smakuje z bagietką, ale można go podać także z ryżem czy z ziemniakami. Świetny. Mięso jest mięciutkie, fajnie smakuje. Sos. Papryka, pomidory, cukinia i świeże zioła nadały temu daniu lekkości i śródziemnomorskiego klimatu. Pyszne. Wszystkim smakoszom gorąco polecam i wszystkim życzę smacznego.